Panie profesorze, panie premierze, dlaczego pan nie chce, żeby Polska otrzymała pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy?
Oczywiście, że chcę. Chcę, żeby otrzymała. I myślę, że powinniśmy wszyscy, jakby to powiedzieć, napierać na rząd, aby spełnił warunki, które pozwolą te pieniądze, że tak powiem, zwolnić nam.
Ale to dlaczego pan, panie, panie premierze, głosuje w Europarlamencie przeciwko Polsce? Podczas ostatniego głosowania pana nie było, bo rzeczywiście musiał pan wcześniej wyjechać. Była głosowana rezolucja, która wzywa Radę Unii Europejskiej no do tego, żeby nie zaakceptowała polskiego Krajowego Planu Odbudowy. Czy tą ostatnią rezolucję też by pan poparł?
O ile wiem, to jest tam wezwanie, aby Rada Europy i Komisja Europejska przede wszystkim kolejne transze pieniędzy do Polski jakby uwalniała po spełnieniu owych minimalnych warunków dla, znaczy minimalnych warunków dotyczących praworządności. Więc myślę, że nikt nie powinien być przeciwko praworządności. Myślę, że także rządzący. W związku z tym droga jest otwarta. Zresztą mieliśmy do czynienia ostatnio z taką grą dotyczącą ustawy o Sądzie Najwyższym, gdzie w przeddzień przyjazdu pani von der Leyen do Warszawy Senat razem z posłami PiSu uchwalił tę ustawę z dwudziestoma dziewięcioma poprawkami, które no, spełniały pewne, znaczy czy zbliżały nas do, do sytuacji, którą można by określić no, jakby naprawą systemu sądowniczego. No, tylko że pani von der Leyen powiedziała, co powiedziała, wyjechała, no to wtedy większość sejmowa te wszystkie dwadzieścia dziewięć poprawek właściwie bez żadnego wyjątku odrzuciła. No więc można powiedzieć, że jest to taka e, gra, e, no, która ma zresztą krótkie nogi, dlatego że wszyscy tutaj w Parlamencie Europejskim, ale także i w innych instytucjach brukselskich doskonale się orientują w tym, jaka jest w Polsce sytuacja.
No wszyscy wiedzą, ale też Komisja Europejska, urzędnicy w Brukseli bardzo chcą Polsce te pieniądze przekazać, zwłaszcza w związku z tym, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Oni już rzeczywiście postawili te, te warunki minimalne I to pani Ursula von der Leyen umówiła się z panem prezydentem i chyba z panem premierem na te warunki, które zostały uchwalone przez Sejm, a nie przez Senat, czyli nie te rozszerzone poprawki senackie. I tutaj większość rządowa w tym miejscu mówi, no nie, no my już spełniliśmy te minimalne warunki.
No nie, dlatego że kolejne warunki to jest zmiana zasad dyscyplinowania sędziów, a o, o, w tej, w tej sprawie nie poczyniono właściwie żadnych kroków oraz chodziło o przywrócenie do orzekania tych kilkudziesięciu albo stu kilkudziesięciu sędziów bezprawnie od orzekania odsuniętych. No najlepszy dowód to jest to, co uczyniono z posłem, z sędzią Juszczyszynem. Najpierw go formalnie przywrócono do orzekania, ale najpierw potem, potem go przeniesiono do sądu rodzinnego, w którym, o ile wiem, nie mało, nie miał dotychczas żadnej praktyki, a następnie wysłano go na przymusowy urlop. Ot, jeżeli tak ma wyglądać przywrócenie do orzekania, no to to jest po prostu kpina. I o tym wszyscy w Brukseli wiedzą.
Panie premierze, a nie ma pan takich wyrzutów sumienia, że pan głosuje właśnie przeciwko Polsce za granicą, co jest wykorzystywane przez drugą stronę, która mówi, no tak, oni głosują przeciwko Polsce, czekają na to, żeby dopaść się do władzy i wtedy dopiero będą mówić, że te pieniądze mogą popłynąć, no bo już oni będą przy władzy.
No, dokładnie tak samo mógłbym powiedzieć o obecnym obozie rządzącym, którzy, który trzyma się władzy, rujnując polską gospodarkę, rujnując polską pozycję na arenie międzynarodowej, rujnując wreszcie instytucje sądowe, instytucje wymiaru sprawiedliwości. Jeżeli to jest w interesie Polski, to, to, to już nic nie jest w interesie Polski. No więc ja myślę, że największym szkodnikiem w tej chwili także w sprawach gospodarczych, co ja zawsze broniłem, jest ten rząd.